Panem senatorem Arturem Duninem. Także to będzie absolutnie wyjątkowy czas. O, witamy. Kto wie, o czym ja mówię, to wie. <laughs> Witamy najserdeczniej. I poprosimy panią marszałek o skierowanie do nas kilku słów. Będzie to zarówno na początku kilka słów, znaczy może trochę więcej niż kilka słów, a potem zachęcamy do rozmowy, a potem powiemy co dalej. Witamy najserdeczniej, pani marszałek.
Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Za chwilę dotrze do nas jeszcze Robert Tyszkiewicz, który jest największym specjalistą od spraw polonijnych w naszym gronie. Będziecie Państwo mogli zadawać trudne pytania. Natomiast ja bardzo się cieszę, że możemy się dzisiaj spotkać z kilku powodów. Po pierwsze, dlatego, że warto do Was przyjeżdżać, bo Polonia i Polacy mieszkający w Irlandii to są wyjątkowi ludzie i macie być z czego dumni i my jesteśmy bardzo dumni z tego, co robicie, bo budujecie bardzo dobry, piękny wizerunek Polski na świecie. I za to chciałam wszystkim bardzo podziękować, bo my w Senacie uważamy, że oczywiście, panie ambasadorze, ambasadorowie są bardzo ważni, konsulowie są bardzo ważni, ale bez państwa, bez tego, że codziennie swoim życiem, pracą pokazujecie, że Polska to jest świetny kraj, a Polacy to wyjątkowi ludzie, niewiele byśmy osiągnęli. Po drugie, jesteśmy w kadrze, że udało się, że po latach to Senat w swoim zakresie działań, podstawowym zadaniem Senatu poza stanowieniem prawa jest opieka, a myśmy do tego dodali współpraca, bo opieka to opiekuje się kimś słabym, a współpracuje z kimś, kto ma pomysły, jest kreatywny i mocny. Dlatego my chcemy z Polonią współpracować jako Senat. I udało się. W zeszłym roku rozpoczęliśmy na nowo możliwość wspierania programami i grantami działania Polonii na całym świecie. W zeszłym roku mieliśmy małą kwotę, żeby sprawdzić, czy Senat da sobie radę. Dostaliśmy 10 milionów, daliśmy radę. Bardzo szybko te pieniądze zostały rozdysponowane. Jako pierwsi przeprowadziliśmy konkurs, mimo że wiele konkursów było dopiero w lecie. Myśmy zrobili to naprawdę bardzo szybko. Było wtedy chętnych na kwoty dużo większe, bo wtedy było zgłoszeń na ponad 70 parę milionów. Teraz mamy 75 milionów, a zgłoszeń było na 4 razy tyle.
Więc ja wiem, że znowu będą organizacje, pomysły, będą ludzie, którzy są niezadowoleni. Więc ja mam nadzieję, że w przyszłym roku uda się nam tych środków mieć więcej i znowu mam nadzieję, że także będzie duże zainteresowanie. Zależy nam na tym, żeby ten konkurs był przeprowadzany w sposób niezwykle transparentny. Mieliśmy 42 ekspertów, różnych ekspertów spoza polityki, którzy oceniali projekty, nie wiedząc, kto ocenia, bo zawsze każdy projekt dwie osoby oceniają. Nigdy ktoś nie wiedział, kto jest tą drugą osobą. Potem była komisja konkursowa, potem była komisja do spraw Polonii. Teraz w najbliższych dniach zajmie się tym prezydium Senatu. Więc mam nadzieję, że nasza praca zyska Państwa aprobatę, mimo że wiem, że nie wszyscy będą zadowoleni. Niestety. Ale też muszę z wielką radością powiedzieć, że większość tych projektów jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Naprawdę. I widać, że Państwo potrafią to robić, wiecie, czego chcecie, wiecie, jakie macie pomysły, jak budować działania polonijne. Dla nas, określając priorytety, najważniejsze były, tak naprawdę ich było 5, ale dwa były dla nas najważniejsze. Młoda Polonia, czyli młodzi ludzie, bo dla nich trzeba stworzyć takie warunki, żeby chcieli, po pierwsze, nie tracili kontaktu z Polską, chcieli uczyć się języka polskiego i żeby się poznali, żeby zobaczyli, że młodzi ludzie z polskimi korzeniami są na całym świecie i że mogą znaleźć mnóstwo możliwości współpracy. Drugi ważny dla nas temat to jest oczywiście to, żeby Polonia się organizowała. Żeby, jeżeli powstają gdzieś jakieś grupy, żeby chciały razem wspólnie działać, więc zależy nam na tej aktywizacji. To jest dla nas bardzo ważne. Ważna jest dla nas także komunikacja, czyli media polonijne, żeby wiedzieć o tym, co się dzieje nie tylko na przykład w Irlandii, ale żeby Polonia wiedziała, co się dzieje we Włoszech, wśród Polonii. No, potrzebny jest system informacji, więc bardzo zwróciliśmy dużą uwagę na media. Oczywiście jest kultura, dla mnie najważniejszy temat, także naprawdę możliwości ubiegania się o te środki było bardzo dużo. Była tych możliwości, bo konkurs został zakończony, będzie ogłoszony. Ale też wiemy, że te konkursy muszą być rozpatrywane wcześniej, bo jeżeli Państwo planują działalność na przykład na rok 2026, to nie możecie czekać do połowy roku 2026, żeby wiedzieć, czy dostaniecie środki, czy nie dostaniecie. Więc mamy taki ambitny plan, jest tutaj pan dyrektor Biura Polonijnego, żeby konkurs rozpisać Na jesieni, tak żeby do końca roku został rozstrzygnięty. Tak, żeby od nowego roku już można było te środki przekazywać. Dlatego już teraz, jeżeli ktoś ma w planach, to myślcie o tym, że na jesieni trzeba być gotowym, przygotowanym. Jeżeli ktoś będzie miał wątpliwości, to zawsze zapraszamy, żeby mailowo napisać do naszego Senackiego Biura Polonijnego czy do Roberta Tyszkiewicza, to wtedy udzielimy pełnych informacji. Jestem także z tego powodu, że jak wiedzą Państwo, za chwilę, właściwie za już niecały miesiąc mamy wybory. Wybory bardzo ważne, a Polonia z każdych wyborów pokazuje, że nie chcą tracić kontaktu z Polską, chcą w tych wyborach brać udział, chcą, żeby jej głos był słyszalny. Rozmawialiśmy w Senacie z Ministerstwem Spraw Zagranicznych, z konsulami i wiemy, że wyciągamy wnioski z każdej kolejnej kampanii i staramy się, żeby tych miejsc do głosowania było więcej, żeby skrócić odległość, żeby jak najwięcej osób mogło w tych wyborach wziąć udział. Są różne kraje, są takie jak Irlandia, ale są takie kraje jak Stany Zjednoczone czy Kanada, że odległość z jednego punktu do drugiego do głosowania, to czasami wymaga to wielkiego heroizmu, żeby wsiąść w samochód, a czasami samolot lecieć, żeby zagłosować. Niestety nie udało nam się doprowadzić do tego, żeby można było głosować korespondencyjnie. Uważamy, że to było najlepsze rozwiązanie, nie tylko dla Polonii, a także dla osób starszych w naszym kraju, czy osób, które nie zawsze są mobilne, żeby wyjść z domu. Może już następne wybory za 2 lata będą mogły być w takiej formie, ale te są jeszcze w starej formie. Wspólnie z ambasadami, wspólnie z Ministerstwem Spraw Zagranicznych będziemy informowali, co zrobić, żeby móc wziąć udział w wyborach. Będziemy przypominali, apelowali i namawiali Państwa, żeby poświęcić trochę czasu, czasami kilka godzin, ale na te wybory iść, bo Wasz głos może mieć ogromne znaczenie. Niezależnie, czy mieszka się w Polsce, czy jest się w Irlandii, czy jest się we Włoszech, czy jest się w Niemczech, no każdy głos na wagę złota, dlatego namawiam wszystkich do udziału w tych wyborach. Chciałabym także, żebyśmy dzisiaj sobie ze sobą porozmawiali, żebyście wy opowiedzieli, po pierwsze, żebyście się pochwalili swoimi sukcesami, bo za mało się chwalicie. I my byśmy to bardzo chcieli od was usłyszeć, żebyśmy mogli o tym dalej opowiedzieć. To po pierwsze. Po drugie, chcieliśmy też posłuchać waszych uwag, co my jako Senat możemy zrobić, żeby ułatwić wam i umożliwić działalność. Bo ja widzę, że skoro Państwo tu przyszli, to jesteście aktywni. No macie pomysły, chcecie kreować rzeczywistość, więc tego także posłuchamy. No i chciałam, żebyśmy też odpowiedzieć na wszystkie wasze pytania, odpowiedzieć na które was nurtują.
No wiemy, czasy się zmieniają. Teraz no, są trudne te czasy. Tak? Mamy wojnę za naszą granicą wschodnią, mamy wojnę hybrydową na granicy z Białorusią, mamy dziwną sytuację w Stanach Zjednoczonych i wszyscy musimy się z tych... Dziwna jest. Słuchajcie, no, do tej pory wszyscy żyliśmy w przekonaniu, że różne rzeczy się na świecie zmieniają, ale jest jeden kraj, który stoi na straży wartości, demokracji, przestrzegania prawa, konstytucji, szacunku. Taki był. I zawsze się mówiło, co by nie było, zawsze są Stany Zjednoczone. Okazało się, że są Stany Zjednoczone, ale my jeszcze na razie nie wiemy, w jakim to kierunku pójdzie, prawda? Nikt nie wie. Nie ma chyba kogoś, kto by nawet postawił złotówkę i powiedział, w jakim to kierunku pójdzie, a już nie mówimy, że jakieś większe pieniądze. Nie wiemy. Musimy się z tą sytuacją oswoić. Musimy tę sytuację zrozumieć i musimy nauczyć się współpracować, bo nie wyobrażam sobie, żeby Europa nie współpracowała ze Stanami Zjednoczonymi. Nie wyobrażam sobie, żeby Polska nie współpracowała ze Stanami Zjednoczonymi, tak jak nie wyobrażam sobie, żeby Irlandia tego nie robiła. Mamy bardzo dużo wspólnych interesów, przedsiębiorstw, firm. No, to jest żywy organizm i nie wyobrażam sobie, żeby można nagle powiedzieć, przecinamy wszystkie linie. Trzeba się tego na nowo, rozsądnie, odpowiedzialnie, bez emocji nauczyć. Wydaje mi się, że z tego trudnego czasu także Europa wyciągnęła wniosek. O, witamy Roberta Tyszkiewicza. Będzie odpowiadał na te najtrudniejsze pytania. I muszę Państwu powiedzieć, że on zawsze robi takie wejścia, żeby go wszyscy tutaj witali. Także bardzo, Robert, dziękuję. Jesteśmy w takiej sytuacji. Europa zawsze była najważniejszym kontynentem. Właściwie nadawaliśmy ton temu, co się żyje na całym świecie. Ale mam takie wrażenie, że w pewnym momencie tak jak osiedliśmy na laurach i myśleliśmy, że za nas wszystko się będzie jakoś to toczyło, że jakoś to będzie, ale jakoś to nie będzie, jak my się wszyscy nie zmobilizujemy i nie weźmiemy do serca tego, o czym mówi bardzo głośno na arenie międzynarodowej nasz premier, że Europa musi działać wspólnie. Mamy potencjał intelektualny. Wszystko mamy, tylko jeżeli działamy razem, bo każdy kraj z osobna jest słaby, mały i zniknie. Wszystkie razem mamy siłę prowadzenia rozmów, dialogu, stawiania warunków. Mamy możliwość czucia się bezpiecznie. No, Europa musi stać się samodzielna i współpracować z innymi. Musimy uwierzyć, że w trudnych czasach możemy dać sobie radę sami.
Uwierzyć, to znaczy przygotowywać się do trudnych sytuacji. Wydaje mi się, że jest pełne zrozumienie. Jak wiecie Państwo, jeszcze 2 miesiące polskiej prezydencji, w której najważniejszy jest temat bezpieczeństwa. Ale nie tylko bezpieczeństwa militarnego, bezpieczeństwa zdrowotnego, psychicznego, bezpieczeństwa ekologicznego. We wszystkich obszarów naszego życia bezpieczeństwo jest najważniejsze w tej chwili. I ten program został przez właściwie większość krajów europejskich przyjęty ze zrozumieniem, bo te problemy mają także inne kraje, więc musimy wspólnie szukać rozwiązań. Mam nadzieję, dziękując Wam za obecność, że za chwilę zaczniecie zadawać pytania. Słuchajcie, i to jest strefa wolności, każdy zadaje najtrudniejsze pytania, my jak najszczerzej na te pytania odpowiadamy, bo tego, czego nam jeszcze bardzo brakuje w Polsce, nie wiem jak w Irlandii, umiejętności długiej, ciekawej debaty i rozmowy, żebyśmy szukali rozwiązań, oceniali, ale żeby każdy mógł powiedzieć to, co myśli, co uważa. I mam nadzieję, że ta rozmowa taka będzie. I z doświadczenia, bo to nie jest moje pierwsze spotkanie, chociaż w Irlandii pierwszy raz jestem w Irlandii w życiu, także mam wielką tremę. Najtrudniejsze jest zadanie pierwszego pytania. I też z doświadczenia wiem, że pierwsze pytanie zadaje zawsze kobieta. I patrząc na historię Polski, Irlandii, same Pani wiecie, kobiety mają duży wpływ na to, więc ja czekam na odważną kobietę i zaczynamy.